L G B T T V, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu Jakub Wyszyński, doktor Wers, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć wszystkim.
I odsyłamy od razu na twojego Instagrama, gdzie ostatnio się, słuchajcie, dzieje. Zacząłeś profilaktykę zdrowotną i zacząłeś nagrywać bardzo ładne filmiki, które mają jakieś ogromne zasięgi, prawda?
Dziękuję. Wiesz co, um, uważam, że to był ten moment, żeby to zacząć. Znajomi namawiali mnie do tego od dawna, dlatego że pracuję w klinice, która zajmuje się zdrowiem e, seksualnym i to, z czym w zasadzie z czym, dzie- czym dzielę się z pacjentami, mógłbym przekazywać gdzieś tam szerszej publiczności, tak? E, to, że ten sposób, w jaki tam przekazuję te informacje w swoich, w swoich filmikach jest może czasami trochę kontrowersyjny, jest tak naprawdę, uważam, dobrym sposobem na to, żeby faktycznie ktoś te filmiki obejrzał i uważam, że jeżeli przynajmniej jedna osoba w ten sposób się czymś nie zakazi, to wykonuje dobrą robotę.
Skąd wziął się H I V?
E, od małp. <laughs> H I V to jest wirus, który jest bardzo podobny do mm, wirusa S I V, który występuje u małp od co najmniej trzydziestu dwóch tysięcy lat, a mówi się, że nawet od wielu milionów. E, powiedzmy, no może nie wielu milionów, od milionów. E, Simian Immunodeficiency Virus, czyli ten S I V, powoduje taką przewlekłą chorobę u małp, u szympansów i u goryli, która w zasadzie nie jest aż tak groźna, że one wyewoluowały, że nie wywołuje u nich, u nich objawów. Natomiast w latach osiemdziesiątych e, zauważono, powiedzmy w San Francisco i w Nowym Jorku, że do szpitala zaczęli trafiać pacjenci z objawami takiego nietypowego, powiedzmy, zapalenia płuc, które ciężko się leczy, z takimi nawracającymi infekcjami. Byli to młodzi mężczyźni, mężczyźni mający kontakty z mężczyznami i na początku podejrzewano, że to jest jakiś nowy narkotyk, powiedzmy, który pojawił się na rynku, tak, który powoduje zaburzenia układu odpornościowego, czy że ktoś po prostu za dużo imprezuje i w związku z tym coś mu się dzieje. Natomiast kiedy przyjrzano się bliżej, powiązano te przypadki, które się zaczęły pojawiać coraz częściej, okazało się, że ten wirus podobny do małpiego yy, występuje u ludzi, tak? W związku z tym e, no, zaczął się szerzyć, powoli zaczęli, zaczęli znikać, tak, fryzjerzy, fotografowie, tancerze. E, no i wirus następnie rozprzestrzenił się też na populację heteroseksualną i na Afrykę. W związku z tym doszło do w zasadzie jednej z największych epidemii, e, jakie w ogóle pamięta, jakie w ogóle pamięta ludzkość.
Ale życie z H I V może być normalnym życiem, jeśli się leczy ten wirus, tak?
Tak, jakby H I V kiedyś i H I V teraz i terapia H I V to są w ogóle dwa różne światy. To jest zupełnie, zupełnie co innego. Dlatego, że w tym momencie terapia H I V u większości osób przebiega bardzo, powiedzmy, jak to, jak to mówi moja szefowa, wdzięcznie. I taka osoba Jakby żyje zupełnie normalnie, tak? Nigdy nie rozwinie, nigdy nie rozwinie objawów AIDS. Natomiast gorzej jest w Polsce z testowaniem. Jesteśmy na ostatnim miejscu w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o testowanie w kierunku H I V. No i dlatego cały czas w Polsce dochodzi do przypadków, że u kogoś rozwija się AIDS, co jest moim zdaniem olbrzymią po prostu tragedią i porażką systemu ochrony zdrowia.
A jak byś przekonał tych wszystkich, którzy boją się iść zrobić test i odkładają to na później? No bo teraz nie jest dobry moment, bo nie chcą takiej informacji, bo mogą się załamać, jak dostaną informację o tym, że taki wirus H I V jest w ich organizmie.
Mhm. Przekonałbym ich tak, że powiedziałbym, że ten test może uratować im życie. To znaczy, lepiej mieć H I V i wiedzieć o tym i się z tego powodu leczyć, niż nie wiedzieć o tym, czy się ten H I V ma, czy się go nie ma. Jakby posiadanie kota w worku nie jest rozwiązaniem naszych problemów. Trzeba po prostu, jeżeli podejmuje się pewne zachowania, albo nawet jeśli się ich nie podejmuje, tak, to trzeba po prostu raz na jakiś czas ten test wykonać.
Te testy domowe, które można zamówić do domu, na przykład w aptece internetowej, one są tak samo skuteczne jak testy w punktach konsultacyjno-diagnostycznych?
I tak i nie. To są, te testy są testami trzeciej generacji, to znaczy te testy są skonstruowane tak, te przesiewowe, że one powinny wykryć w zasadzie wszystkie, wszystkie te zakażenia H I V i czasami może się na nie załapać trochę coś innego, tak? Dlatego zawsze, jeżeli mamy taki dodatni wynik tego testu przesiewowego, to wykonujemy test potwierdzenia, który wykonywany jest z krwi pełnej, oznacza się H I V R N A i wtedy wiemy, wtedy wiemy na pewno, czy ten H I V jest, czy go nie ma, tak? Zdarzają się takie przypadki, że niektórym wychodzi dodatni test na H I V, a tego H I V nie mają. Ten taki przesiewowy, tak? Natomiast raczej, raczej nie zdarza się tak, żeby ktoś miał H I V i żeby powiedzmy już od jakiegoś czasu, tak? Poza tym okienkiem tam na początku, od, samym od infekcji, żeby ktoś ten H I V miał, wykonał szybki test i żeby on wyszedł negatywny.
A czy leczenie pierwsze różni się od tego, nie wiem, jak już dwa trzy lata się leczymy, czy zawsze wygląda ono tak samo?
Nie, to leczenie się dostosowuje w zależności od tego, jak pacjent reaguje, jak pacjent na, reaguje na terapię, tak? Oznacza się e, liczbę limfocytów, oznacza się e, wiremię, czyli liczbę, liczbę kopii tych wirusa, które występują w centymetrze, w centymetrze sześciennym krwi. Patrzy się, jak pacjent po prostu reaguje na, na leczenie, więc to się dostosowuje. Na początku trochę częściej się chodzi do lekarza, później się chodzi trochę rzadziej, jeżeli to leczenie już jest ustabilizowane.
I nie jest drogie leczenie, prawda?
Leczenie H I V jest bardzo drogie, natomiast jest bardzo drogie, natomiast jest w Polsce dla wszystkich osób ubezpieczonych refundowane.
Bardzo drogie.
Leczenie H I V w Polsce, takie dla przeciętnego pacjenta, wynosi, koszt tego leczenia wynosi około trzech tysięcy złotych miesięcznie, średnio. Więc jest to olbrzymi wydatek jakby dla, dla systemu ochrony zdrowia. No i lepiej, co zawsze podkreślam w, na przykład na, na posiedzeniach Parlamentarnego Zespołu do Spraw H I V, że najlepiej byłoby wprowadzić refundację PrEP-u. Lepiej zapobiegać niż leczyć i lepiej, żeby do tej transmisji H I V nie dochodziło, zwłaszcza w, w dzisiejszych czasach, gdzie w Polsce Względem dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy zakażeń było powiedzmy tysiąc, doszło do wzrostu ilości zakażeń takich rocznych, tak, nowo wykrytych, bo w zeszłym roku było ich już trzy tysiące. Dlatego to nie jest jakiś problem, który jest wydumany i problem, który w zasadzie nas nie dotyczy, czy że już epidemia H I V się kończy, tak się mówi na świecie, tylko w Polsce doszło do trzykrotnego <laughs> wzrostu liczby zakażeń takich rocznych, tak? I, i to jest olbrzymi problem, któremu musimy stawić czoło.
Brzmi przerażająco, ale nie należy się bać.
Nie należy się bać, jeżeli się testujemy, jeżeli przyjmujemy, jeżeli przyjmujemy leczenie, tak? Pro-, jakby należy też pamiętać o tym, że H I V to nie jest infekcja, która przenosi się gdzieś tam powiedzmy z wiatrem, tak? Tylko są jakby konkretne, konkretne sytuacje, w której do takiej transmisji może dojść. To jest droga krwiopochodna, to jest droga seksualna i to jest droga z, z matki na dziecko, nazwijmy to. I no, trzeba się po prostu sprawdzać i testować i tego pilnować.
I to wszystkim polecamy, a jak już dostaniemy informację o tym, że wynik jest pozytywny, to co dalej?
Jeżeli dostaniemy informację o tym, że wynik jest pozytywny, zgłaszamy się do szpitala zakaźnego, no i wtedy jakby jesteśmy już tam, jesteśmy już tam prowadzeni.
I trzeba do tego szpitala zakaźnego się zgłosić, czy są też takie kliniki jak na przykład twoja, w której można leczyć H I V?
Nie, my się nie zajmujemy, nie zajmujemy się terapią H I V i nie mamy leków jakby stricte, które, które ten H I V leczą, więc oni, wszyscy ci pacjenci prowadzeni są, prowadzeni są przez, przez odpowiednią poradnię w, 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 w szpitalu zakaźnym.
No tak, tylko wiesz, jak to brzmi. Jak szpital zakaźny się człowiekowi kojarzy, to wolałby unikać kontaktu z takim miejscem, a jeszcze jak sobie myśli o Państwowej Służbie Zdrowia, to pojawiają się ciarki na plecach i strach.
Słuchaj, wiesz, no jeżeli masz chorobę zakaźną, która jest przewlekła i, i która jakby wymaga stałej kontroli, no to musisz zgłaszać się czasami do odpowiedniej poradni, tak? To tak jak, wiesz, boli cię kolano i musisz czasami chodzić do ortopedy. No jakby, natomiast są sposoby, żeby przed tym H I V się, że tak powiem, ustrzec, tak? To znaczy e, przede wszystkim e, zabezpieczenie, czyli prezerwatywy i poza tym e, zabezpieczenie w postaci prepu, tak? Czyli tych tabletek, które można przyjmować, które odpowiednio przyjmowane zmniejszają ryzyko transmisji wirusa praktycznie do zera.
A o których też w L G B T T V regularnie mówimy, więc zajrzyjcie do playlisty na zdrowie, gdzie między innymi Jakub tłumaczy, jak działają różne choroby weneryczne. Rozmawialiśmy i o kile, i o H I V, i o prepie też, więc tam znajdziecie wszystkie informacje. Dziękuję.
Dziękuję.
Jakub Wyszyński, odsyłamy na Instagram, doktor Wers.
Dzięki.
Ja nazywam się Tomasz Słodki i mówimy do zobaczenia, do usłyszenia.
Poznaj świat L G B T Q plus i oglądaj L G B T T V. Zapraszamy Was do strefy premium za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie, gdzie znajdziecie dużo niepublikowanych treści. Dołączcie do L G B T T V na YouTube i wspierajcie jej rozwój. Bądźcie aktywni, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Razem możemy wszystko. L G B T T V. Świat pełen różnorodności.